Witam w kolejnym odcinku z Portala.
Welcome to the final test.
Yy, ostateczny test.
When you are done, you will drop the device in the Equipment Recovery Annex.
Owszem.
Enrichment Center regulations require both hands to be empty before any cake.
Pewnie. Pewnie. Totalnie tak będzie. Dobra, tutaj. Tutaj. Chwila. To tak chyba nie zadziała. Co? Co zrobię? A. To jest w ogóle potrzebne? Oj, oj. Chyba jest. Dobra, no co zrobisz? Yy... A. No to we, jak we mnie? <laughs> Co to miało być? Halo?
Welcome to the final test.
Dobra, słyszałem już.
When you are done, you will drop the device in the Equipment Recovery Annex. Enrichment Center regulations require both hands to be empty before any cake.
Że nie wiem, nie mam pomysłu, bo tutaj tego nie... To, to musi jakoś się odbić od tego. Tutaj tego nie zrobię. Nie mam... Znowu nie mam pomysłu. Ja z... Jakby... Mogę to jakoś, nie wiem, tutaj dać, ale jakby nic mi to kompletnie nie daje. Realistycznie. Czemu ta kostka się tak... Ja.
To chyba, że zrobię tak po prostu. Bo tak właśnie może dla- to, że ta kostka się tak dziwnie odbija, mnie uratuje. Zobaczcie, bo on się tak... A, tak? Teraz może się uda? Pytajnik? Trochę wyżej dać. Ja nie mam pomysłu, bo mam wrażenie, że to jest takie... Lekko mówiąc, bardzo nieintuicyjne. No proszę. Dalej tego już... Na su- że na suficie to dam. Nie wierzę. Nie no, ale to... To jest takie trochę głupie, że to było faktycznie rozwiązanie, jakby... Ten. Dobra. Nie! <laughs> Dobra, czyli muszę to otworzyć zaraz dosłownie, jak ktoś będzie dotykać praktycznie. No. Dobra, udało się. Nie podoba mi się to. Nie, nie tu... Tutaj. Do widzenia. Się tam dalej będzie odbijać. Fajnie. O? O? Dobra. Jakoś to sobie... Ciasto!
Congratulations, the test is now over.
Jak, jaki? Ej, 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 ej.
All Aperture technologies remain safely operational up to four thousand degrees Kelvin.
Halo!
Rest assured that there is absolutely no chance of a dangerous equipment malfunction prior to your victory incandescence. Thank you for participating in this Aperture Science computer-aided enrichment activity.
Takie! Halo! Co to ma być?
Goodbye.
Sama jesteś goodbye, ja ci dam goodbye.
Dawaj, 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 dawaj. Hyc! Łatwo! Ja.
What are you doing?
To.
Stop it. I, I, I. We are pleased that you made it through the final challenge where we pretended we were going to murder you.
<laughs> Ta, ja, ja ci dam!
We are very, very happy for your success.
Ciasto było kłamstwem.
We are throwing a party in honor of your tremendous success.
Ta.
Place the device on the ground, then lie on your stomach with your arms at your sides.
Pewnie.
A party associate will arrive shortly to collect you for your party.
Nie będzie tak.
Make no further attempt to leave the testing area.
Ta.
Assume the party escort submission position or you will miss the party.
Ta, ja ci dam. Ta, ja... Już mnie ominęło ciasto. Już mnie bardziej nie oszukasz. Do widzenia. Dobra. Tu coś jest. Wątpię. Nie wiem, naprawi... Chociażby schody utrzymali w porządku. Ja nie wiem. Ja wiem, że tu nikt nie chodzi, ale no bez przesady. Okej. Nie no. O. Nie ta, nie tu, nie chciałem być tu. Powtórka. <laughs> Dobra. Ta, nie, dobra, nie. Dobra, tutaj. Ejejaj. Ciach, ciach. Dzień dobry. Tutaj coś jest. Niesamowicie.
Hello? Where are you? I know you're there. I can feel you here.
Jak wyczuwam? Znaczy wyczuwam twoją obecność. Czuję się bardzo niekomfortowo sytuacją. Z drugiej strony jest lepiej. Dobra, gdzie ja jestem? U, tutaj nareszcie nie ma przyciemnianych szyb choć. Co teraz? Co teraz? Teraz można by było spróbować znowu te krzesło.
O, ojo, ale krzyk. Nawet się udało. Poobracało mnie w trzy strony, ale się udało. Black, Black Me- Aha. Czyli to jest kanonicznie w tym samym świecie. To laboratorium tutaj rywalizuje z tym, z, Apa, z Aperture. I że tu jest że niby ta Black Mesa jest faworyzowana, czy coś tego typu. A. A, ciekawe. Ciekawe, czy tu coś jest faktycznie mądrego. Prawdopodobnie tu są jakieś easter eggi, ale nie chcę mi się tego analizować. Ale ładna klawiatura. Brałbym. Jeżeli to dało się cały czas otworzyć, to ja nie wiem. A czy, czy tutaj coś jeszcze jest? Czy coś jeszcze pominąłem? Zanim pójdę tam dalej. Tam coś jest. A, tutaj jest tylko jakiś taki, nie wiem, balkonik. Nieważne. Chyba. Pewnie tutaj jest coś ukrytego jeszcze, ale po prostu tego nie widzę. Nie wiem. Nieważne. Ważne, żeby iść dalej. Ważne, żeby mnie ten kompu- komputer nie, nie odnalazł. Okej. O, to jest jedno z tych miejsc do, te, do, do widzenia. Do obserwowania. Ale tu nic nie zrobię. A. Kurczę, czemu szyb nie mogę wybijać? Ja nie wiem. Że jednak faktycznie w tą stronę muszę iść. Dobra, to jest jakiś pomysł. Oho!
Dobra. Dobra, nawet, nawet mi idzie. Coś. Prawie. E, teraz muszę jakoś tam przeskoczyć. Nawet nie muszę chyba. A nie, to jest przecież... Dobra, nieważne. A i tak tutaj mogłem... Nie, dobra, weź pan. Chwila. Czy uda się tak przeskoczyć? Uda się tak przeskoczyć. Nice.
What are you doing? You haven't escaped, you know.
Nic, nie ma mnie tu.
You're not even going the right way. Hello? Is anyone there?
Nie, nie ma tu nikogo. Zauważyłem, wyobraź sobie. Ona mówi, że to jest zła droga, czyli prawdopodobnie to jest y, albo dobra droga, bo to jest y, taka, wiecie, reverse psychology, odwrócona psychologia. I idę do, do jakiejś pułapki. Ledwo się przez te rury przyciskam, ja nie wiem. Schudnąć trzeba było.
Okay, the test is over now. You win. Go back to the recovery annex for your cake.
Jaki punkt?
It was a fun test, and we're all impressed at how much you won. The test is over. Come back.
Nie. A, tutaj nie przejdę. A to jest jeden z pierwszych testów w ogóle. Co ja mam tutaj zrobić? A, no tak. Mogę tak zrobić. A i tu nie ma windy aktualnie.
Uh-oh, somebody cut the cake. I told them to wait for you, but they cut it anyway. There is still some left, though, if you hurry back.
Ta, pewnie, pewnie. Ju, ja już widzę ten kawałek. Gdzie tu jest dział-, jakiś działający kawałek? Tu, tu, tutaj jest, dobra. Co tu się dzieje? O, dobra. Okej. Ojoj, czekaj, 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 spokojnie. Oho, ciekawe.
Nie, czekaj! Oczywiście, że musiałem dać, dać się przygnieść. Nie wiem, jestem sobie za głupi na to. Inaczej. No nie, z zagadki przejdę, wymyślę rozwiązania, po czym zginę na, na czymś takim. Jakby, no... Ech, jeszcze na to trzeba czekać teraz, ja nie wiem. Dobra, dawaj, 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 dobrze. Ciach. Teraz wrócić. Wentylacje mi tak podejrzanie wyglądają. Ale dobra. A, co teraz? Co teraz? Chwileczkę. Dobra. U, wczytywanie, czyli, czyli nawet dobrze idę. Chyba. Miejmy nadzieję.
You're not even going the right way. Where do you think you're going?
A, tak se mów.
Because I don't think you're going where you think you're going.
Przed siebie. Ja tam widziałem napisane krwią znaczek wyjścia, więc pewnie idę do wyjścia. Bo nie pisaliby tego krwią, gdyby tak nie było. Czy coś. Przynajmniej tak mam nadzieję. Dobra, chociaż to zostało. Jedyny lojalny słupek. Czekaj, bo tu na samą górę idzie. Weź pan, nie strasz. O. Czy tu jest jakiś sekret? Pomocy. A tam po co komu pomoc? Brzmi jak skill issue. Ciach.
Didn't we have some fun, though? Remember when the platform was sliding into the fire pit and I said goodbye, and you were like, and then I was all, we pretended we were going to murder you. That was great.
Bardzo zabawne. Bardzo mi się podobało. A teraz... A teraz ja tak...
Is anyone there?
Teraz ja tak dla żartów będę udawać, że uciekam. Dobrze? Brzmi jak dobry pomysł. Okej, co teraz? Tutaj jest jakieś miejsce, gdzie mogę coś zrobić faktycznie. O, tam coś jest. Okej, teraz tu jest coś.
Dobrze, czyli tak się nie da. A. Co mi dało wyjście tutaj? Tego chyba się nie da otworzyć, to nie? No nie da się. Tym też nic nie zrobię. O! Jak pomysł? Dobra. Pomysł się udał nawet, chyba prawie. Ale co teraz? O nie. O nie! Ech, he, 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 he. A tak trochę... Wyjdę tam i wejdę na to, ale co dalej? Dobra, może na razie to zrobię i później się będę zastanawiał. Okej, to nie idzie do końca. Mogę tutaj stać. Tam nic nie ma. Chwila, wiem. Mam pomysł. O, a nawet pomysł. Yy, zaraz zapiszę grę, bo nie chce mi się... Nie ten przycisk, <laughs> ewidentnie. Bo nie chce mi się do tego miejsca iść jeszcze raz. Spinać. Dobra. Dobra. Dobra, pytajnik.
You really shouldn't be here. This isn't safe for you.
No.
It's not too late for you to turn.
Zauważyłem, że to nie jest bezpieczne, wyobraź sobie.
You really shouldn't be here. This isn't safe for you.
Może masz rację, ale nie chce mi się już wracać. O tam, ja, jak miło za po-, dziękuję za pomoc, naprawdę. Co ja bym bez, bez tych krwawych napisów zrobił? Gdzie teraz? Teraz bym zgadywał, że gdzieś, gdzieś do góry. Yy, na przykład tam. Okej, zrobię tak. Co jest? Dobra. Nie, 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 nie. Dobra, blisko było. Ale, ale to chyba o to chodzi. Chyba.
Y, tak, o to chodzi. Y, dobra, dobra, dobra. Hyc. Jestem. Teraz tam. Nie no, i bardzo wielkie dzięki do osoby, która robiła te znaczki z krwi. Cokolwiek to jest. Hmm. Dobra, tutaj wyżej już nie wejdę, więc muszę zejść niżej. Super, że nie jestem we właściwym miejscu.
You should have turned left before. It's funny, actually, when you think about it.
Bardzo zabawne.
But they will remember this and laugh, and laugh, and laugh. Oh boy. Well, you may as well come on back.
Okej. Tak. Dobra. Szybki zapis. Lecim. Uciekaj! No, nie zdążyłem, za wolny byłem. Druga próba. Poczekać. I teraz. Dobra. Więc ciekawe, czy faktycznie, gdyby tam gdzieś się skręciło w lewo, o czymkolwiek ona mówi, to faktycznie byłby jakiś sekret. Ale tutaj nic nie zrobię. Czytywanie. Poważna sprawa. Pomocy, a sa samej pomocy by chcieli. Interesujące. Bardzo interesujące. Serio. Nie! Nie!
You still there?
Nie! Nie ma mnie!
Target acquired. Please put me down.
Sio.
Searching. Put me down.
Zostaw mnie.
Shutting down. There you are. Searching.
Nie, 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 nie. Nie ma mnie.
Hey. I can't put down. I don't blame you.
W ogóle mnie nie ma.
Are you still there? Uh-oh.
Dzień dobry.
No hard feelings.
Okej. A, to, to już wszystkie. Super. Co teraz? Mogę tam coś teraz zrobić? Ty, coś zrobiłem? A, na, na takich szarych ścianach mogę.
You're not a good person. You know that, right?
Good people don't end up here.
Super.
Can you hear me?
Dzięki za info. Totalnie cię słyszę. Absolutnie, całkowicie cię słyszę. Bez żadnych problemów. Wiecie co dalej ją będziemy słyszeć w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę, subskrypcji, miłych komentarzy. No i w kolejnym odcinku dalej będziemy chodzić po jakichś tych zakładach fabrycznych. Czymkolwiek one są. Pa, pa.